Hej, dzień dobry, witamy się z Wami bardzo serdecznie i zapraszamy na film. Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Mam teraz bardzo, ale to bardzo, słuchajcie, rozwijające i porywające zajęcie. Obieram ziemniaki. <laughs> Także tak, jakby nie patrzeć, ćwiczenia rąk i palców, motoryka mała idzie w ruch. A tak szczerze mówiąc, to jaja sobie robię. O, Matunia. Matunia już w porządku. Już dużo lepiej. Już obraza jej przeszła, także spoko loko. No i zamierzam w końcu dzisiaj ugotować yy, tą zupę szczawiową, bo ostatnio tak chciałam kupić szczaw, nie było szczawiu, potem mi się udało kupić ten szczaw, to nie było jakoś czasu, a dzisiaj stwierdziłam, że nie, gotuję. Także tak, ja obieram ziemniaki, pochowam jeszcze trochę zakupy, bo jeszcze nie wszystko zdążyłam schować. Wygłaskam Matyldowca. Matusia, co tam dziecko? Jak tam? Jeszcze się na mnie boczysz? No weź. Nie, to już tylko takie pozostałości, słuchajcie, po foszku. Co? Dobra. Dobra, bo powiem wam szczerze, że yy, Matyldzie się zrobił taki, no taka ranka się jej zrobiła. I to już się ładnie wszystko pięknie goi, ale no wiadomo, trzeba to zapsikiwać, trzeba to smarować i tak dalej. No i oczywiście podejrzewam, że to psikanie to ją tam troszeczkę piecze. No i walczę z nią jak mogę, żeby się nie drapała i żeby się sobie dała popsikać i posmarować. Chodź, posmarujemy trochę. No chodź, posmarujemy. Chodź. <laughs> Chodź, szalony psie. No chodź. Wiecie, jak ona tam skacze? Spierdziela przede mną jak tylko może. Boże, jaka ona jest mądra. No chodź. No dobra, chyba chcę siku, idę ją wypuścić. Zupka szczawiowa już zrobiona. Powiem wam, że wyszła tak dobra, albo, albo mi się tak chciało. I teraz robię kotlety z piersi z kurczaka, ale w panierce panko.
I zobaczymy. Okej, tu już jest tłuszcz rozgrzany. Trochę go sobie zmniejszę. No i taki dzisiaj szybki obiadek. Wiecie co, ale ja chyba tą panierkę wymieszam jeszcze z bułką tartą, bo ona jest jakaś taka gruba. Tym razem mi się trafiła. I tak niedokładnie oblepia całe mięso. Poczekajcie, bo moje małżeństwo dzwoni. Oczywiście jak ja mam ręce w jajku. Poczekajcie. No i przypadkiem się okazało, że nie wiedzieć czemu, ale chyba w T-Mobile jest jakaś awaria, bo nie ma internetu z L T E. Po Wi-Fi wszystko działa, a po L T E niestety nie. Małżeństwo do mnie dzwoniło, żeby sprawdzić. Wiecie co? Tą panierkę trzeba pomieszać. Panko ze zwykłą, bo ona jest jakaś, że tak powiem, dupiata i wcale się nie trzyma tego buraka. Pierwszy raz mi się taka jakaś dziwna trafiła, więc wymieszamy to. O, dobra, nie będę wam tu strzelała tymi smażącymi się kotletami. Odzywam się za chwilę. Także tak, moi drodzy. Ja się tutaj zachwycam szczawiówką, nagotowałam cały garnek. Po czym się dowiedziałam, a właściwie mi się przypomniało, że nikt poza mną w domu jej nie lubi. Także jakby się ktoś yy, chciał zapytać, co mam na jutro na obiad i na pojutrze i na popojutrze, to nie pytajcie. No nie pytajcie, powiem wam szczerze. C C się reklamuje z butami wiosennymi, tylko chyba sobie nie zdają sprawy, że jak tak dalej pójdzie, to jeszcze kozaki będą musiały wrócić i inne zimowe buty. No ja tutaj oczywiście nie jestem sama, bo tu o śpikocie, a tam Matunia. Także tak to jest. Ale się z tą zupą wkopałam. Czemu mi się tak kurczę ubzdurało? Przecież jakbym wiedziała i pamiętała, jakbym pamiętała, no fakt faktem, ja jej dawno nie gotowałam.
Ale mi się coś skojarzyło, że ja <clears throat> dawno nie gotowałam zupy szczawiowej, bo faktycznie kiedyś był taki myk. Słuchajcie, że kupiłam szczaw w słoiku i powiem Wam szczerze, że to była po prostu jakaś tragedia. Ja w, w, w momencie, kiedy dodałam to do garka i chciałam zamieszać, to słuchajcie, jeden ten, jeden piasek w garku. Także tak, pamiętam, że właśnie po tym, ta zupa była cała w ogóle do wylania, ona się do niczego nie nadawała. Nawet jej nikomu wtedy nie serwowałam, bo było pełno normalnie piachu w tym słoiku. I ja właśnie pamiętam, że przez to ja bardzo długo nie kupowałam szczawiu i nie robiłam szczawiówki. No i wpadłam na genialny pomysł. Także tak, jak sobie zapomnicie, że wasi domownicy czegoś nie jedzą, to się tak nie rozpędzajcie z takimi ilościami, a ja taki gar wyrąbałam. Chyba że przyjdziecie do mnie na obiad, to dawajcie. Starczy dla wszystkich.
Matuniu, a czy tobie tak wygodnie, dziecko? Szyjka ci będzie bolała. Wiecie co, ja tutaj przyszłam na chwilę i tak sobie usiadłam na kanapie i chyba powoli następuje jakaś zgoda.
Jakaś zgoda następuje, tak? Szyja nie będzie bolała mojej dziewczynki. No przecież to tak niewygodnie, no co ty? Pysiu mój taki, Pysiu kochany. O Jeziu. Taka męczona, też nie spałaś ostatni czas. Źle się czuł mój pies. To teraz odsypia, tak? Ale czujnym trzeba być, tu się nic nie może. Połóż się normalnie, odpocznij. Boże. Te niufy to są niufy. Te niufy to są psy nad psy. Normalnie takie pilnujące. Poduszkę ci może dam, co? No zobaczcie, ona tak będzie leżeć. Czekaj, bo tu coś... O, tak. Matusia! No przecież szyjka będzie bolała. Niesamowita jesteś. Cześć moje kochane, zobaczcie, co tu się wyprawia. Znowu ta zima. Matka przyniosła coś dobrego dla wszystkich. O Boże, Olek, gdzie jesteś, Olek? Klusek cię nie pu... O, Oluś się przeciska. Jest Olutek. Już idę. Już idę, coś pysznego dam. Już idę.
Alwuś, co tam chłopaku? Czy my możemy się już pożegnać troszkę? Czy my możemy troszkę już pożegnać się? Jezu, jakie ciepełko. No. Także tak, moi drodzy. Co on taki? Uuu, co się dzieje, że ty taki jesteś, uszy położone po sobie? Zobaczcie, jaki wierny stróż. Jaki wierny stróż. O Boże. O Boże. Co, chłopaki? Chłopaki normalnie słuchają, jak ptaki śpiewają. Widzicie, jacy zasłuchani? O, Lutek jak zwykle ma tam wszystko w nosie. A Alvin coś tu Mati zaczepia. Alwutek coś tu Mati zaczepia. Także tak. Jakaś taka dziwna cisza i spokój. Dziwna cisza i spokój. Co? Ty też taki jakiś grzeczny jesteś dzisiaj. To ty nie, wcale nie zaczepiasz Mati. Wcale. No przecież... Mm-mm. Tylko mi się wydaje. Ale jaki to jest grzeczny pies. O, już nie jest grzeczny. <laughs> Jak cię fajnie widać przez kratę. <laughs> Ciebie też widać. Dobra, chłopaki. Matka idzie do domu. Wiecie? Matka idzie do domu, gasi wam już światełko, możecie już iść spać. Ścielić łóżeczka, wyciągać kołderki i iść spać. Co tak leżę? Tak sobie leżę, odpoczywam, nawet nosa się nie chcę na dwór wystawić, prawda? No nie chcę się w taką pogodę. Tosia ma w nosie, w ogóle nie wychodzi. Zresztą ona przez całą zimę to całą zimę spędza tutaj. Na kanapie, na kocyku. To jest jej kocyk, jej miejsce i nawet nie ma mowy, żeby ją gdzieś wygonić. Ona zaczyna od wiosny. A od wiosny jak zacznie szaleć, to wtedy jej prawie nie ma. I ona jest taka w ogóle śmieszna, króciutka i grubiutka. Taka drobniutka. Oj, grubiutka powiedziała. Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Baterii mało. Hej!
Kto tu przyszedł? No wiecie co? Ale to jest towarzystwo cwane. Jak ja idę na Orbitreka, to jest komisja. Normalnie ćwiczymy komisyjnie. Są wszyscy. Jeden dyga, a reszta patrzy i się śmieje, ale zasłoniłaś kamerę całkiem. A motywacji mi dodajesz. Rozumiem, Matuniu, ale odejdź na chwilę, bo ja buty chciałam założyć, <laughs> wiesz? No, o, przepraszam. Ja sobie tu właśnie usiadłam, żeby założyć buciki i zaraz idę na kolejną samozagładę. Powiem wam, że jakoś w tym roku yy, mam takie dobre dwa tygodnie. Gdzie dwa tygodnie? Miesiąc opóźnienia. Ja zazwyczaj tak zaczynam zawsze w połowie lutego, bo ja nie wiem dlaczego, ale mam taki dziwny organizm i dziwny charakter, że ja chudnę około dziesięć do dwunastu kilo na lato, ale to samo nazbieram w zimie. I co roku mam tą samą mękę, ale w tym roku, tak jak mi nie idzie, to ja nie pamiętam takiego roku. Już jestem miesiąc w tył. W tamtym roku o tej porze to już miałam pierwsze kilogramy w dół i jakąś kondycję wyrobioną, a w tym roku out, to o, właśnie tak. Totalnie mi to nie idzie. Buty założone. Idziemy. Ćwiczę na razie tak pół godziny, nie ćwiczę dłużej, bo no bo jakoś jeszcze tego nie czuję. To wszystko muszę poczuć. Mhm. Wiecie co? Ja wam coś pokażę. Jak można ćwiczyć w takim towarzystwie? Co to jest za motywacja? Wszyscy leżą, chrapią i sapią. Tak? Ty mi pokazujesz, jak ja mam ćwiczyć? Mhm. Aha, mam się położyć tak i łapa w górę, <laughs> łapa w dół. Oj, Mati, Mati. Aha, i takie skłony. No dobra. Trener personalny mi się trafił, jakich mało. To jest po prostu szczęście mieć takiego trenera, wiesz, taką trenerkę. Normalnie choda koska. Choda gang tu założymy zaraz. Tak? Tak? Oho, no dobra. Ty to jesteś małpeczka, jakich mało. Normalnie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, moi drodzy. Ja uciekam, zanim mi się odechce, bo to też nie jest tak, że ja jestem taka, wiecie, zaparta. Ja to muszę wykorzystać moment i falę i iść w zaparte, bo jak przyczekam ten moment, to później Jezu. No nie, to jeszcze nie jest ten czas, gdzie ja, bo ja ogólnie lubię. Ja lubię, ja kocham rower. Całe lato jeżdżę rowerem.
Ale coś tak ciężko mi się rozruszać, zwłaszcza w tym roku. Więc dobra, moi drodzy, w tym filmie ode mnie dla Was to już wszystko. Trzymajcie kciuki, jeżeli coś ćwiczycie, czy robicie coś ze sobą, to wesprzyjcie bidoka. Zmotywujcie mnie trochę. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, że jesteście. Cześć, pa!